Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie nowy odcinek z Diablo 3 i w dzisiejszym odcinku chciałbym zrobić i przy okazji podziękować wszystkim widzom, wszystkim fanom Diablo 3. Chciałbym zrobić podsumowujący odcinek, tak jak już na pewno się domyślacie z tytułu, związany z filmem Czemu Blizzard jest taki dziwny i między innymi z głosowaniem, z tymi pytaniami, które Wam zadałem, związanymi właśnie z Diablo 3, z rozwojem tej gry, z dodatkami, z mikrotransakcjami, z eventami itd., itd. Chciałbym zrobić takie podsumowanie. Oczywiście to jest coś w rodzaju vloga, więc ja będę sobie biegał, zbierał legendy. Może tym razem już nie głęboką szczelinę, tylko na przykład zrobimy sobie na udręce 10 zwykłą szczelinkę. No i przy okazji sobie omówię wyniki związane z tym filmem, z waszym głosowaniem. Poruszę parę tematów. Z góry chciałbym bardzo, bardzo podziękować, bo było bardzo dużo komentarzy, bardzo dużo osób zagłosowało, zalajkowało konkretne pomysły, konkretne odpowiedzi, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolony. Jest to chyba pod tym względem najbardziej mój popularny film, bo tyle osób się zaangażowało w to, za co bardzo, bardzo dziękuję. Przeczytałem wszystkie komentarze, były bardzo ciekawe. I co? Lecimy i przy okazji będę vlogował. Wiem, vlog, kamerka, twarz na całym ekranie. Nie lubię tego, wolę, żeby w tle coś jeszcze leciało i omówimy sobie to wszystko po kolei. Więc tak, zacznijmy może od samych pytań, ile osób zalajkowało pytania. Znaczy, może nazwijmy to w ten sposób, ile osób było za danym pytaniem. I tam, nie wiem, czy pamiętacie, mam nadzieję, że znacie to nagranie. Była najpierw pierwsza odpowiedź, w której się pytałem na przykład, czy zamierzasz nadal grać w Diablo 3 przez następny rok do 2 lat? I potem była drugie pytanie, jakby 1B, to było 1A. Nie jestem zainteresowany dalszą grą w Diablo 3. To jest, że tak powiem, pierwsze moje pytanie, które było, pierwsze dwa pytania, więc tak. Biorąc pod uwagę, że spytałem się, czy nadal zamierzacie przez jeszcze rok albo dwa co najmniej grać w Diablo 3, Więc na to pozytywnie odpowiedziało 147 osób. Jeżeli chodzi o to, czy ktoś już w tym momencie nie chce grać w Diablo 3, zagłosowało dwie osoby, więc raczej nadal chcecie grać w to Diablo. Ktoś w komentarzach napisał, że to nie jest takie miarodajne z tego powodu, że mój kanał tylko i wyłącznie oglądają osoby, które są hardkorowymi graczami, które się pasjonują tą grą. Z jednej strony chyba to jest prawda, ale też spotykam się z głosami wielu osób, które tak naprawdę zaczynają przygodę z Diablo. Docelowo jak skończy się hype związany z Diablo 3, z nową aktualizacją, to mam zamiar zrobić taką miniserię, w której podpowiadam graczom, jak zacząć swoją przygodę z Diablo od samego początku, jaką postać wybrać, jak najszybciej wbijać paragony, jak rozwijać postać, jak dążyć do tego wymaksowania, żeby mieć potężną postać, która by była chętnie zapraszana do rozgrywek teamowych i miałaby wszystko wymaksowane, starożytne itemki i tak dalej, i tak dalej. Dobra, taka mała dygresja. Teraz tak, następne pytanie, które zadałem Wam, było to pytanie, czy chętnie byście kupili drugi dodatek, coś w rodzaju Reaper of Souls, który oczywiście byłby płatny, ale to by był duży dodatek, byłaby to nowy akt na przykład, nowa postać, podobnie tak jak w Reaper of Souls, tak? Byłby to jakiś tam naprawdę ważny, duży kawałek gry, który by pozwolił nam na zabawę przez następne dziesiątki albo setki godzin, tylko i wyłącznie pod kątem tego dodatku, tak? Okej. No i potem następne pytanie praktycznie było bardzo podobne, tylko w drugą stronę. Nie mam zamiaru kupić nowego płatnego dodatku do Diablo 3, więc na to, czy kupiłbyś nowy płatny dodatek do Diablo 3 w rodzaju Reaper of Souls, odpowiedziało pozytywnie 165 osób. A na pytanie, czy byś kupił nowy dodatek, odpowiedziało pozytywnie 5 osób, więc 165 osób stwierdziło, że na pewno by kupiło bez mrugnięcia okiem nowy dodatek, a 5 osób powiedziało, że nie jest zainteresowane tym dodatkiem. Niektóre osoby też jeszcze mówiły, że wszystko zależałoby od ceny tego dodatku, tak? Też się z tym zgadzam, uważam, że chociaż powiem Wam, że tak jakoś nie widziałem, żeby ludzie mieli jakiś problem przy zakupie Reaper of Souls, tak? Wszyscy się cieszyli, dostaliśmy sporo, bardzo dużo tak naprawdę świeżego eventu, nowy akt, Kupę, kupę, kupę nowych rzeczy, więc myślę, że jakbyśmy mieli już możliwość kupienia nowego aktu, nowego dodatku, drugiego dodatku, miejmy nadzieję, że się tworzy, to każdy by bez zmrużenia oka go kupił i nie byłoby z tym najmniejszego problemu, przynajmniej ja tak bym zrobił.
Potrzeba więcej czasu. Uderzę celnie.
Tym bardziej, że patrzcie, Diablo 3 już jest na rynku od ponad 3 lat, niedługo będziemy zbliżać się do 4 lat, tak?
Jeszcze trochę czasu.
Więc tak naprawdę od tego czasu, gdyby popatrzeć na to, ile wyszło Call of Duty, to już wyszło z 5 albo z 6, tak?
Nie jestem jeszcze gotów.
Bo co najmniej jeden Call of Duty wychodzi rocznie, a jeżeli nie, czasami dwa razy Call of Duty. Zobaczcie, ile to jest gier.
Potrzeba więcej czasu.
A od tego czasu my się bawimy cały czas jedną grą, która jest pielęgnowana, która jest modyfikowana przez Diablo. I biorąc pod uwagę, że kupiliśmy podstawkę, potem kupiliśmy po jakimś tam czasie, już nie pamiętam, czy tam po półtora roku, czy po 2 latach kupiliśmy dodatek Reaper of Souls, to tak naprawdę od tego czasu cały czas jest wspierana przez Blizzarda ta gra i ostatnie aktualizacje 2.3 i 2.4 naprawdę są przełomowymi, tak?
Jeszcze trochę czasu. Nie jestem jeszcze gotów.
Biorąc pod uwagę, że
Potrzeba więcej czasu.
dostaliśmy właśnie pierwszy dodatek, który też był bardzo, bardzo ważny, bo zmienił całkowicie rozgrywkę.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dobra, następna sprawa mikropłatności. I tutaj byliście troszeczkę bardziej podzieleni. Najpierw powiem, jak wyglądały głosy, jakie były pytania zadane.
Potrzeba więcej czasu.
Więc pierwszym pytaniem związanym z mikropłatnościami, nazwijmy to 3A, było to pytanie, czy jesteś za wprowadzeniem mikrotransakcji, mikropłatności.
Jeszcze trochę czasu.
Na czym by miały polegać te mikropłatności? Byłyby to jakieś tam kosmetyczne zmiany. Czy już mamy bossa? Nie, jeszcze nie mamy, jeszcze kawałeczek brakuje. Byłyby to jakieś kosmetyczne zmiany wizualne, jakieś tam pety, sztandary, skrzydełka, tego typu pierdoły, które by nie wpływały, powtarzam jeszcze raz, które by nie wpływały na samą rozgrywkę w Diablo 3, żeby to nie było pay to win, tak?
Potrzeba więcej czasu.
Ja byłbym bardzo, bardzo przeciwny pay to win. Nie chodzi mi, mówiąc o mikropłatnościach, nie chodzi mi w żadnym wypadku o to, żeby to było właśnie transakcje pay to win, tak?
Jeszcze trochę czasu.
Dobra, sekundę, rozwalimy bossa.
Potrzeba więcej czasu.
Zbieramy lucik, chociaż tutaj już chyba będzie trochę problem. Myślę, że szybko się cofnę, chociaż nie wiem, tu już mamy następną elitę.
Nie jestem jeszcze gotów.
I zaraz wam powiem, jak głosowaliście.
Uderzę celnie.
Jakie były komentarze z tym związane. Dobra.
Nie udźwignę więcej.
Ładnie dropi w ogóle, szczerze mówiąc. Zaraz jeszcze sobie zidentyfikujemy na sam koniec wszystkie legendy. Dobra, cofnijmy się.
Muszę wrócić.
Okay. Dobra. Mała przerwa na podniesienie ciśnienia. <laughs> Nie, żartuję. Ciach, ciach. Okay. Poukładam sobie troszeczkę legendy. I co? Dobra. Okay. Ciach, ciach. Nice, dobra. Wróćmy się. Elegancko. Zbierzmy jeszcze wszystkie pierdoły. Chyba zamkniemy sobie, włączymy nową szczelinkę, chociaż nie wiem, zastanawiam się, bo dość dobrze dropiło.
Jeszcze trochę czasu. Pora umierać.
Dobra, wróćmy się. Wróćmy się, zamkniemy szczelinkę i otworzymy nową.
Muszę wrócić.
Więc teraz tak, na pytanie, czy jesteś za wprowadzeniem mikrotransakcji i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście tych takich softowych mikrotransakcji, które by nie wpłynęły na rozgrywkę, żeby nie było pay to win, pozytywnie odpowiedziało na to 92 osoby, więc naprawdę sporo. A na pytanie nie jestem zainteresowany mikrotransakcjami, nie chcę tych mikrotransakcji, odpowiedziało 43 osoby, więc tutaj była już większa różnica jak w przypadku pierwszego pytania, czy dalej będziesz grał w Diablo, i drugiego pytania, czy chcesz nowego dodatku, czy byś go kupił, tak? Ale też większość osób wypowiada się za. Zaraz jeszcze szczegółowo omówię wasze obawy i co by mogły dać mikrotransakcje, mikropłatności, jeżeli chodzi o Diablo 3. Okay, ale otwórzmy sobie dalej jakąś tam szczelinkę. Dobrze, jeszcze tu szybko wezmę. Ciach. Nie, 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 poczekaj, poczekaj. Okay, dobra. Lecimy dalej. Już będę chyba tylko brał legendy, żeby nie tracić czasu na powrót. Więc tak, dobra. To zaraz omówimy sobie jeszcze mikrotransakcje.
Nie jestem jeszcze gotów.
Tak. No ale oprócz tego jeszcze drugie pytanie związane z mikrotransakcjami było to pytanie związane, czy wydałbyś pieniądze na mikrotransakcje, gdybyś otrzymywał małe darmowe DLC i eventy.
Trzeba więcej czasu.
Drodzy Państwo, eventy. Jeżeli chodzi o eventy, to macie już w tym momencie, przypuszczam, albo dopiero dostaniecie film właśnie związany z tym, jakie byśmy my jako fani mieli pomysły na eventy.
Jeszcze trochę czasu. Nie jestem jeszcze gotów.
Mam nadzieję, że też się bawiliście razem ze mną, razem z wszystkimi, to znaczy dawaliście swoje pomysły na eventy, oprócz tego, co ja tam sobie wymyśliłem.
Uderzam w Jeszcze trochę czasu.
No i potem następnym pytaniem było to, że tak powiem, odpowiedź przecząca na zasadzie, że nie, nie wydawałbym pieniędzy w zamian za małe DLC, nie dodatek, żebyście nie mylili drugiego dodatku z Diablo 3, małe DLC i ewentualnie jakieś tam eventy, tak?
Potrzeba więcej czasu. Nie jestem jeszcze gotów.
Więc jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, czy wydałbyś pieniądze na mikrotransakcje, gdybyś za to dostał małe DLC, małe eventy, to na to odpowiedziało pozytywnie 60 osób, tak?
Uderzę w cel. Jeszcze trochę czasu.
60 zalajkowało. A znowuż 38 powiedziało, że nie, nie wydawałbym pieniędzy w zamian za małe DLC i eventy.
Potrzeba więcej czasu.
Dobra. To by było tyle, jeżeli chodzi o omówienie samego głosowania, tak?
Nie jestem jeszcze gotów.
A teraz troszeczkę bym chciał to rozwinąć. Może zacznijmy od tego, że dużo osób nadal chce grać w tą grę.
Potrzeba więcej czasu.
Więc biorąc pod uwagę, że dużo osób, większość osób, które grają albo zaczynają grę w Diablo 3, nadal chce ją kontynuować.
Jeszcze trochę czasu.
Nie odstrasza ich to, że w pewnym momencie się kończy ten content, tak? Co jest w tym momencie najsłabszą stroną Diablo 3.
Potrzeba więcej czasu. Pora umierać.
I większość z tych osób, albo nawet więcej osób stwierdziło, że jeżeli by wyszedł drugi dodatek, to oni naprawdę by go kupili.
Nie jestem jeszcze gotów.
Więc to świadczy tylko i wyłącznie o tym, że tak naprawdę Diablo 3 nadal ma duży fanbase, że nadal ludzie są
Jeszcze trochę czasu.
chłonni, żeby dalej inwestować w tą grę, tak? Chcą kupować nowe dodatki i to powinien być taki sygnał dla Blizzarda, że naprawdę warto dalej inwestować swój czas i pieniądze i pracowników, żeby dalej rozwijać tą grę.
Potrzeba więcej czasu.
Ktoś powiedział, że aktualizacja 2.4 jest jakby takim przygotowaniem do rozpoczęcia prac nad dodatkiem.
Nie jestem jeszcze gotów. Pora umierać.
Albo ten dodatek gdzieś tam już jest przygotowywany powoli, ale teraz wszystkie ręce na pokład i teraz już ruszy to pełną parą.
Jeszcze trochę czasu.
Dostaniemy może jakąś w końcu informację, że on jest tworzony na zasadzie kiedy będzie, jak będzie skończony, jak będzie gotowy.
Potrzeba więcej czasu. Duchy mi pomagają.
Szczerze mówiąc, tego typu informacja by nam wystarczyła, byśmy mieli na co się cieszyć i czekać. Jeżeli chodzi mi o mikrotransakcje, <clears throat> głosy, komentarze były troszeczkę podzielone. Ludzie ogólnie którzy komentowali, robili to w ten sposób.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dostałem Diablo, kupiłem Reaper of Souls, teraz mi się należy, powinienem dostać. Z jednej strony prawda, ale z drugiej strony też bierzcie pod uwagę, że ta gra jest kontynuowana, cały czas prace nad tą grą już trwają trzeci, prawie czwarty rok, tak?
Doskonałe uderzenie. Jeszcze trochę czasu.
A ta gra już powoli, biorąc pod uwagę, że mieli dochód z podstawki i z Rosa, ta gra już nie przynosi takich dochodów, ale nadal nad nią pracują, tak?
Nie jestem jeszcze gotów.
Pewnie, mam nadzieję, że mają jakiś plan, żeby wydać na przykład następne DLC, albo, nie wiem, może wprowadzić te mikrotransakcje, może właśnie wprowadzić eventy, tak?
Potrzeba więcej czasu.
Co by było super sprawą, więc mikrotransakcje mogłyby spowodować to, że mieliby na bieżąco jakieś tam źródło finansowania swoich prac, tak?
Jeszcze trochę czasu. Uderzam celnie. Potrzeba więcej czasu.
Nie twierdzę, że Blizzarda nie byłoby stać, żeby to robić, ale to by było motywujące, tak? Biorąc pod uwagę, że zarobili na podstawce, biorąc pod uwagę, że zarobili na Rosie, to było już praktycznie 2 lata temu prawie. Nie wiem, ile upłynęło od Rosa. I tak naprawdę już ta gra w mniejszej ilości sztuk się sprzedaje niż kiedyś, tak? A cały czas trzeba inwestować, cały czas trzeba utrzymać team, który nad tym pracuje i tak dalej, i tak dalej.
Jeszcze trochę czasu.
Więc zakupy pojedynczych pierdółek, oczywiście to nie mogło być tak, że kupujemy jedną skórkę za 19 euro, tak? Bo to by było bez sensu. To by musiało kosztować jakieś grosze, tak?
Pora umierać. Nie jestem jeszcze gotów.
Wygląd, nie wiem, jakiegoś tam setu powinien kosztować, nie wiem, z 2-3 euro, tak? Co na przykład ludzie mówili, że chętnie by kupili miejsce w skrzynce, tak?
Jeszcze trochę czasu.
No bo nie zapominajmy, im więcej miejsc w skrzynce, tym więcej gra musi zapamiętać, tym więcej trzeba serwerów, tym więcej trzeba zainwestować w te serwery, tak?
Potrzeba więcej czasu.
Mogły to by być na przykład przy mikrotransakcjach jakieś tam skrzydełka, nie skrzydełka, takie pierdółki wizualne i pewnie byłoby coś takiego, że część osób by to kupiło, tak?
Pora umierać. Nie jestem jeszcze gotów.
Część osób by tego nie kupiło, ale summa summarum, jeżeli to by w miarę jakoś tam zadziałało, te mikrotransakcje, to wtedy byłoby stać, oczywiście gdyby przyjął taki model producent, że wtedy mogłoby pracować więcej osób, tak?
Potrzeba więcej czasu.
By były pieniądze,
Jeszcze trochę czasu.
żeby było możliwość opłacenia teamu. Taki team by mógł się zainteresować na przykład mógłby pracować nad budki, okay. Mógłby pracować nad nowymi miejscówkami, które byśmy mogli dostawać w postaci małych DLC. Oprócz tego można by było pomyśleć nad eventami, tak?
Nie jestem jeszcze gotów.
To też by było świetne, ale na to też trzeba jakichś tam nakładów finansowych. Nad tym muszą być zatrudnieni nowi pracownicy, którzy mogliby się tym zajmować i tak dalej, i tak dalej.
Jeszcze trochę czasu.
Więc same mikropłatności mogły być naprawdę ciekawe. Moglibyśmy na nich skorzystać. Tym bardziej, że mikropłatności to by było coś, co każdy gracz, każdy fan Diablo 3 mógłby z tego skorzystać, albo nie. Nie byłoby to, że tak powiem,
Nie jestem jeszcze gotów.
obowiązkowe, tak? Jeżeli ktoś by nie chciał wydać pieniędzy, to by nie wydał. Jeżeli ktoś by chciał wydać pieniądze, to by wydał. Zobaczcie, na przykład są streamy, są znani streamerzy.
Trzeba więcej czasu.
Czy musicie robić im donaty?
Duchy mi pomagają.
Nie musicie, chcecie. Wspieracie ich w ten sposób.
Nie jestem jeszcze gotów.
Oni w ten sposób mają motywację, możliwość dalszego zajmowania się streamowaniem, tak? Ci duży streamerzy, nie wiem, Isaac, kurczę, są bardzo, Isaac, są bardzo znani zagraniczni streamerzy.
Trzeba więcej czasu.
Oni dostają donaty, oni się z tego utrzymują. Oprócz tego się utrzymują z reklam, z subskrypcji na Twitchu i tak dalej, i tak dalej. Ale czy ktoś was zmusza, żebyście zrobili subskrypcję albo zrobili donate?
Jeszcze trochę czasu.
Tak samo by było przy mikrotransakcjach w Diablo 3. Byście mogli wtedy sami zdecydować, czy chcecie, czy nie chcecie.
Nie jestem jeszcze gotów.
A summa summarum całe community by na tym zyskało, bo ktoś by kupił, ktoś by nie kupił, a już byłaby możliwość sfinansowania nowych rzeczy w Diablo 3 i byśmy się nie nudzili.
Trzeba więcej czasu.
Oczywiście ktoś by mógł powiedzieć, a to jest obowiązek producenta, on powinien to zrobić, trala, trala.
Jeszcze trochę czasu.
To tak nie do końca jest. To tak nie do końca jest i myślę, że mikrotransakcje mogłyby
Muszę wrócić.
istnieć w tej grze, mogłoby być wszystko tak, jak teraz jest. To znaczy, mamy podstawkę, mamy Reaper of Souls, pierwszy dodatek, docelowo kiedyś tam dostajemy drugi dodatek, co 3 miesiące mamy nowy sezon, mamy nową aktualizację, wszystko pięknie, ładnie, ale to dodatkowo by otworzyło możliwości otrzymania większej ilości kontentu. Ktoś by chciał, by się w to wbijał, ktoś by nie chciał, by się nie wbijał. Co nie? Więc uważam, że to mógłby być fajny, fajny pomysł. No i najbardziej, szczerze mówiąc, no małe DLC małym DLC, ale z tych na przykład mikrotransakcji można by sfinansować na przykład eventy. Eventy. Odsyłam Was do filmu z pomysłami na eventy. Zobaczmy, co ciekawego wypadło.
Odsyłam Was do tego filmu i jeżeli ktoś ma pomysł na jakiś event, to wtedy możecie tam też go dopisać. Odczekam powiedzmy z tydzień i wtedy zrobię. To ogólnie będzie fajna rzecz, tylko niestety w tym momencie nie ma sensu jeszcze zostawiać tej klaty Żelazne Serce, bo ona będzie potrzebna do buildów, że tak powiem, niesetowych, starożytnych i ona będzie miała fajny bonus, więc jeżeli już będzie aktualizacja nowa, to ją zostawiajcie, bo jest dość ciekawa. Okay. To dzisiaj na streamie wydropiłem bardzo ładne starożytne. Okay. Okay, dobra. Mamy to. No i tak, no myślę, że byłby to ciekawy pomysł. Naprawdę byłby to ciekawe mikropłatności, byłyby ciekawym pomysłem i naprawdę mogłyby dość sporo pozmieniać i mogłyby spokojnie sobie istnieć w całym modelu gry, który w tym momencie jest. Dobra, coś jeszcze? Niech przejrzę, czy czegoś nie przeoczyłem. Miejsce w skrzynce za mikrotransakcje i tak dalej. I no, o tym wszystkim mówię. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Piszcie komentarze, piszcie, co na ten temat sądzicie. Pamiętajcie, żeby ocenić. Jeżeli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie. Obserwujcie mnie na Twitchu i co? Czekamy na aktualizację. Aktualizację pewnie, jeżeli oglądacie to we wtorek, to już w środę będziemy mieli. I od tego czasu zaczną się codzienne streamy z Diablo 3. Dobra, to by było na tyle. Piękne dzięki. Z góry dziękuję za wszystkie oceny. I co? Pa, pa i cześć.